Dzień dobry, witam Państwa w spotkaniu z człowiekiem ciekawym, arcyciekawym, naszym człowiekiem w Brukseli, w sensie Polakiem w Brukseli, bo wiele osób uważa, że w Brukseli nie są nasi ludzie, ale wszyscy ci ludzie w Brukseli są naszymi ludźmi. Dzisiaj spotkamy się z Ryszardem Czarneckim i omówimy sobie kwestie amerykańskie, bo Stany płoną. To jest ciekawa sytuacja, bo Europa też zaczyna płonąć, mimo że to Stany miały spłonąć, a pani Merkel się w sumie cieszyła z tego, że Stany płoną, a Europa jest spokojna, szybko to przeszło na nasz kontynent. Witamy w takim razie pana Ryszarda Czarneckiego, europarlamentarzystę. Witam pana, panie Ryszardzie.
Witam pana, witam państwa, ukłony z Brukseli, właśnie gmachu Parlamentu Europejskiego.
Czyli z centrum zła. Pytanie mam takie, czy w Stanach Zjednoczonych trwa przewrót, zamach stanu, bo to, co się dzieje w USA, wygląda, no, jeżeli nie na zaplanowane, to prowadzone w sposób dość rzetelny do celu, którym ma być obalenie Trumpa i zmiana prezydenta. Jak pan to widzi?
Zacznijmy od faktów. No, fakty są takie, że te dwie ofiary śmiertelne tych dwóch Afroamerykanów, jak każe mówić political correctness, czyli polityczna poprawność, i po prostu dwóch murzynów, którzy stracili życie w wyniku akcji policji amerykańskiej. Jeden z nich zginął, George Floyd zginął w Minneapolis, drugi Rodney King w Los Angeles. Oba te miasta, tak.
No to 20 lat temu. Mhm.
Oba te miasta rządzone są przez demokratów. Również demokraci rządzą w Nowym Jorku, rządzą w Bostonie, w Baltimore, w Detroit, w Chicago, a więc w tych największych aglomeracjach, tam gdzie no, dochodzi do największych starć na tle rasowym. No, jeżeli władze tych miast, demokraci, nie potrafią zapewnić bezpieczeństwa, stabilizacji, no to bardzo źle świadczy o demokratach, o tej lewicowej opozycji wobec Trumpa, ale to paradoksalnie skrupia się na Donaldzie Trumpie, tutaj Bogu ducha winnym.
Mhm.
Myślę, że rzeczywiście jest to element pewnej akcji politycznej. Nie przypadkiem pan eksprezydent Barack Hussein Obama spotyka się z protestującą młodzieżą, mówi, że to nowa siła polityczna, a więc niejako błogosławi ten ruch. No, co ciekawe, jakoś tak mało żwawo potępiając przemoc przy okazji. To przypomina mi trochę na warunki polskie, jak kandydat na prezydenta Rafał Trzaskowski za wszelką cenę unika potępienia Antify, jak rozumiem, licząc na głosy lewicowych wyborców.
Antify, którą promuje z pieniędzy warszawiaków, tak, bo przypomnijmy, że w zadymiarze lewicowi w Warszawie dostali pieniądze na szkolenia w walkach na ulicy. To jest informacja sprzed paru tygodni.
Tak, dokładnie tak, ma pan rację. Natomiast ja powiem jeszcze jedną rzecz. Ja nie wchodzę we wewnętrzne sprawy poszczególnych krajów i o to samo proszę, żeby nikt w sprawy Polski nie ingerował, więc nie będę mówił Amerykanom, jak mają żyć, kogo mają wybierać. Nie ukrywam, że dla mnie dużo bliższy jest Trump. Nie tylko dlatego, że broni życia, że jest, chociaż był kiedyś częścią establishmentu, ale potem się nawrócił jednak na bardziej konserwatywne, prawicowe wartości, ale przede wszystkim jako Polak zwracam uwagę na to, co on mówi o Polsce. To jest człowiek, który mówi bardzo dobrze, publicznie o polskiej historii, o polskim bohaterstwie, o dzielnym polskim narodzie, o naszych zasługach w okresie chociażby II wojny światowej. Generalnie o Polakach mówi same dobre rzeczy, w przeciwieństwie do pana Obamy, który mówił o, cytuję, polskich obozach śmierci i za to nie przeprosił. Przepraszali jego rzecznicy, ale nie on sam. Więc mając do wyboru republikanów i demokratów, wolę republikanów, wolę Trumpa, bo przynajmniej będzie dawał świadectwo polskiej historii, a demokraci będą ją fałszować.
A czy
Natomiast może pana zaskoczę, ale ja niespecjalnie widzę różnicę, gdy chodzi o politykę międzynarodową USA. To znaczy, nawet jeżeli część osób z mojego obozu politycznego mówi, że jak dojdą do władzy demokraci, to się ta polityka zagraniczna zmieni, ja nie za bardzo w to wierzę. Uważam, że na przykład polityka wobec Rosji Białego Domu, gdyby wygrał Joe Biden, będzie bardzo podobna. Tutaj nie będzie jakichś zasadniczych różnic. A więc moje sympatie wobec prezydenta Trumpa wynikają z tego, jak mówi o Polsce po pierwsze, po drugie jednak z tego, że jest to pro-life, a nie pro-choice, gdy chodzi o ochronę życia, a po trzecie wreszcie, że za jego czasów poza jednym nieszczęsnym komunikatem rzeczniczki Departamentu Stanu nie było ingerowania w polskie sprawy. Natomiast jak będą demokraci u władzy, jeżeli będzie Joe Biden wybrany na prezydenta, to na pewno będą próby ingerowania wewnętrzną sytuację Polski, promowanie KOD-u, Platformy, opozycji. No i oczywiście na to zgody być nie może.
No dobrze, ale mówił pan o tym, że Donald Trump dobrze mówi o Polsce w przeszłości, ale chyba istotniejsze jest to, co teraz robi, bo ta retoryka prohistoryczna, którą tam wspiera go doradca świetny z Polski, to jest jedno, a drugie to jest to, że Amerykanie uruchamiają u nas ten hub energetyczny i to są konkretne pieniądze, że są hasła mniej lub bardziej puste, mówiące o przeszłości, tylko to jest gruby biznes, czyli hub energetyczny w Polsce, z którego to gaz, ropa od sojuszników i od amerykańskich i od samego USA ma być dostarczana do Europy Wschodniej na początek, co stoi kością w gardle Niemcom i Rosjanom. Przecież Nord Stream miał być czymś takim właśnie, że Rosjanie dystrybuują swoje energetyki do Niemiec, Niemcy uzależniają energetycznie Europę i zarabiają na tym ciężkie pieniądze. Tymczasem pojawił się hub amerykański i teraz pytanie, bo oczywiście nie mamy wpływu na to, jak Amerykanie sobie wybiorą prezydenta. No to zobaczymy wkrótce. Ale jak pan ocenia szansę hubu energetycznego po tym, jak ewentualnie Trump, który stał za tym pomysłem i stoi, straci władzę? Demokraci wycofają się z tego pomysłu, wspierając z powrotem Niemców i Rosjan na terenie Europy, czy zostaną przy tym, bo uznają, że to są dobre pieniądze, a poza tym daje to kontrolę nad Europą?
Jako zwolennik Trumpa, jego sympatyk, uważający, że to będzie lepiej dla Polski, będzie wybrany, może powinienem powiedzieć, że będzie zmiana, ale tutaj naprawdę trzeba oceniać to uczciwie. Uważam, że tutaj nie będzie powtórki z tej sytuacji, która miała miejsce za pierwszej kadencji prezydenta Obamy, gdy sekretarzem stanu była pani Hillary Rodham Clinton, gdzie wtedy administracja amerykańska poszła na taki reset relacji z Rosją i poświęciła Polskę i inne kraje naszego regionu na ołtarzu tej współpracy z Rosją za cenę poparcia z kolei przez Rosję lub neutralności w takich regionach świata jak Bliski Wschód, kwestia palestyńska czy Iran.
Mhm.
Teraz tak nie będzie, tym bardziej, że wtedy była kwestia tarczy antyrakietowej, a teraz jest coś bardzo konkretnego, konkretny biznes, czyli eksport gazu z Ameryki. Ja nie sądzę, żeby demokraci byli samobójcami, którzy by chcieli to zablokować. Przypomnę, że taki jest system amerykański polityczny, że tam są wybory w zasadzie permanentne, cały czas są wybory, co ma ten urok, że właśnie no teraz po wyborach prezydenckich w Polsce przez 3 lata, parę miesięcy nie będzie wyborów. W Ameryce te wybory są co chwila, chociażby stanowe, ale też uzupełniające do kongresu. I w związku z tym demokraci nie sądzą, żeby poszli na amputację projektu, który przynosi spore pieniądze Amerykanom, dla którego USA toczyło wojnę z Niemcami, wojnę dyplomatyczno-ekonomiczną, dosyć, dosyć udaną. Więc to nam nie grozi.
No dobrze, ale jeżeli mogę przerwać, to a co jeżeli demokraci wrócą do stanu sprzed Trumpa, czyli scedują zarządzanie Europą Niemcom, tak jak to było przed Trumpem, kiedy Obama po prostu oddał <laughs> znaczy kontakty z Europą, z całością Europy prowadził przez Berlin. Berlin robił to, co chciał. Trump się temu tylko przyglądał. To w chwili, kiedy wrócą demokraci, znowu wróciła tego typu polityka, no to chyba wewnętrzny konflikt niemiecki nastąpi, tak? Bo z jednej strony dostaną znowu władzę nad całą Europą, ale z drugiej strony dostaną też ten hub energetyczny amerykański, konkurencyjny dla Nord Streamu. Jak sobie wtedy z tym poradzą?
Doskonałe pytanie. No rzeczywiście pan tutaj zrobił pewną fotografię rzeczywistości. Tak było za de facto obu kadencji prezydenta Obamy. Jego interesowała Azja przede wszystkim, Pacyfik, Afryka, Europa nie.
Mhm.
I on niejako uznał, że dla amerykańskich interesów będzie najlepiej, jak nie będzie się kontaktować z Unią jako taką, tylko wybierze jeden kraj, kraj największy, Niemcy, i via Berlin będzie się kontaktować z Europą, zresztą do tych kontaktów wielkiej wagi nie przywiązywał. Tak się działo. Niemcy to bardzo wygrywały politycznie i ekonomicznie, budowały swoją specjalną rolę. Gdy tą rolę w jakiejś mierze, no nie w takim samym stopniu, bo to z racji choćby poweru ekonomicznego niemożliwe, przyjęła Polska, która po Brexicie, po wyjściu głównego sojusznika Ameryki w Europie, Wielkiej Brytanii, wyjścia z Unii Europejskiej, Stany Zjednoczone zainwestowały w Polskę w sensie politycznym, dyplomatycznym, militarnym i ekonomicznym i uznały, że Polska będzie tym krajem numer jeden, sojusznikiem numer jeden Białego Domu, Waszyngtonu w Unii Europejskiej. I w tym momencie Niemcy były, no nagle okazało się, że dla Niemiec taki pośrednik to już jest coś nie do przyjęcia, czyli to taka filozofia Murzynka, o właśnie, a propos, może tak, Afroamerykanina Kalego, tak, który jak krowę on komuś zabiera, to jest dobrze, jak jemu to jest złodziejstwo i nieszczęście.
Panie Ryszardzie.
No, gdy Niemcy byli tym pośrednikiem dla USA do Europy, do Unii Europejskiej, to było cacy. Gdy Polska w jakiejś tam skali jest tym pośrednikiem i wokół Polski skupiają się kraje naszego regionu, z definicji bardziej proamerykańskiej niż Francja, Niemcy, szereg innych krajów Europy Zachodniej, no to oczywiście jest to zamach na europejską solidarność. Natomiast to rzeczywiście, znaczy ja uważam, że trudno będzie powielić sytuację z pierwszej kadencji. W moim przekonaniu to będzie raczej demokraci będą bardziej taki balance of power budowali, równowagę sił, więc oni nie popełnią, być może nie popełnią błędu Obamy, który Europy w ogóle nie doceniał. Natomiast oczywiście też tak być może i ta sprzeczność, o której pan mówił, może stać się faktem.
No dobrze, ale to w takim razie pozostańmy przy temacie Ameryki, Trumpa, USA i Europy. Od paru tygodni coraz głośniej słychać dyskusję z Niemiec, niemiecką, mówiącą o tym, że bazy amerykańskie z Niemiec, i teraz tak, jedni twierdzą, z niemieccy politycy, że należy je usunąć, a inni, że Amerykanie sami chcą je przenieść do Polski. Na ile to jest poważna sytuacja? Na ile to są przepychanki wewnątrz władz niemieckich? Na ile to jest realne i czy faktycznie, czy jest szansa, że do tego dojdzie tak naprawdę? Chociaż osobiście nie wierzę, bo zostawienie Niemców bez kagańca, bez szeryfa, który będzie ich pilnował, no zawsze kończyło się bardzo źle, więc chyba żadna z administracji amerykańskich by na to nie poszła. I teraz pytanie, na ile te siły mogą być relokowane, tak żeby zapewnić bezpieczeństwo całej Europie?
W punktach. Po pierwsze uważam, że Polska nie powinna w tej dyskusji brać udziału. To nie jest nasz problem. My oczywiście możemy być być może beneficjentem tej sytuacji, to znaczy część żołnierzy niemieckich może być relokowana do Polski, ale nie jest to wcale oczywiste i pewne.
Amerykańskich, broń Boże niemieckich. Mamy na myśli Tak jest.
Amerykańskich, żołnierzy amerykańskich może być relokowanych z Niemiec do Polski.
Boże, serce mi stanęło.
Tak. Natomiast jakby to nie jest polska sprawa. Uważam, że polscy politycy tutaj nie powinni specjalnie brać udziału w tej debacie. To jest sprawa między Waszyngtonem a Berlinem. Po drugie, przypomnę genezę obecności Niemców w Pakcie Północnoatlantyckim. No to już przecież już jest 60 parę lat. Mianowicie uznano wtedy po wojnie, że ten agresor, od którego rozpoczęły się dwie wojny światowe, Niemcy, powinny być, to co pan powiedział, inside, wewnątrz struktury polityczno-militarnej, a nie outside. Dlaczego? Bo łatwiej będzie, jak będzie inside, wewnątrz, kontrolować takie państwo, nie jak byłby ten kraj na zewnątrz.
Mhm.
Nie sądzę, żeby tutaj był plan takiej relokacji totalnej, zabrania żołnierzy amerykańskich z Niemiec. Może natomiast ich liczba być ograniczona. To może być dyskutowane. Natomiast nie sądzę, żeby w ogóle ich stamtąd zabrano. To jest z punktu widzenia interesów amerykańskich, uważam, byłoby to nieroztropne. Natomiast co do Polski, no to w moim przekonaniu w naszej sytuacji geopolitycznej, jak tych żołnierzy nie ma tak dużo, ich liczba się zwiększa, jak było trochę więcej, no to dla naszego bezpieczeństwa to jest lepiej. Ponadto no, zwracam uwagę, że w wielu krajach Amerykanie płacą tym państwom za swoje bazy.
Za swój pobyt. Mhm.
Chciałbym, żeby tak było również w Polsce.
A czy jest szansa, że Amerykanie zaczną nam płacić za swoje bazy? Bo to jest temat podnoszony nawet nie przez przeciwników USA, typu pan Michalkiewicz, tylko osoby, które twierdzą, że owszem, te bazy mogą u nas być, tylko niech Amerykanie płacą, a nie, niech nie będzie sytuacji jak teraz, żeby dopłacano do tych baz. Jest szansa, że to się zmieni?
Znaczy ja uważam, że ja jestem wielkim zwolennikiem sojuszu polsko-amerykańskiego. Jako historyk uważam, że to jest dla nas rzecz dobra, dobra dla obu stron. Natomiast uważam, że z Amerykanami należy rozmawiać językiem common interest, wspólnego interesu, językiem interesu w ogóle. I tutaj rozliczajmy się z nimi w kategoriach także ekonomicznych, a nie tylko, żeby to było wyłącznie inwestycja w polskie bezpieczeństwo.
Mhm.
Uważam, że trzeba trochę tak ekonomizować te nasze relacje polsko-amerykańskie, choć podkreślam, w wymiarze geopolitycznym jest to sytuacja optymalna, zwłaszcza teraz, gdy USA no, Polskę wybrały jako ten punkt odniesienia dla nich, ten most swoisty i też bardzo mocno inwestują w integrację wokół Polski tego proamerykańskiego regionu Europy Środkowo-Wschodniej.
Mhm.
To dla polskiej pozycji na świecie, w Europie jest korzystne.
Mhm. Nie no, de facto hub energetyczny amerykański jest ich instalacją, więc to w ich interesie jest, żeby zainwestować w jego ochronę, także to myślę pełna zgoda. Co się dzieje w Brukseli? Bo jakieś dotarły tutaj do Polski materiały wideo pokazujące, że tłum już nawet nie niszczy sklepy, bo to było jedno, tylko chce zniszczyć pomnik króla Leopolda stojący nieopodal Europarlamentu. Cóż tam się wydarzyło, że nagle Leopold trafił przed oczy miejscowej ludności i ta stwierdziła, że o Jezus, to nie jest fajny facet.
Rzeczywiście te demonstracje z Ameryki przeniosły się do Europy, były także w ostatni weekend w Brukseli. No, król Leopold to symbol kolonializmu. Prawdę mówiąc, ci Belgowie, no to, no, jakby to powiedzieć, nie byli aniołkami przy kolonizowaniu Konga, więc tutaj nie oszukujmy się, że było inaczej. Natomiast no właśnie jako symbol tego kolonializmu ten pomnik został zaatakowany. No, pan powiedział, że sklepy, no to ja panu powiem taką specyfikację, bym powiedział, mianowicie część sklepów po prostu niszczono, natomiast szczególne zainteresowanie, a nie w sensie niszczenia, tylko w sensie wynoszenia towarów stamtąd, budziły dwa rodzaje sklepów. Po pierwsze sklepy jubilerskie z biżuterią, ich nie palono, tylko wynoszono towar, a po drugie sklepy z obuwiem sportowym, też ich nie palono, tylko te obuwie wynoszono, prawda? No, buty sportowe się przydają, jak widać, demonstrantom.
Jakieś księgarnie, czy jakieś księgarnie zostały tam okradzione, czy księgarnie jakieś spalono albo w ogóle w demonstracji?
Przepraszam? Ja o tym nie słyszałem, wie pan. <laughs> Znaczy wyczułam pewną ironię w pańskim głosie. <laughs> Zdaje się, że antykwariaty i księgarnie tam książek nie wynoszono jednak, tak.
Aha.
Ale buty sportowe i biżuteria jak najbardziej.
Okej, rozumiem. Jak to się może skończyć? Bo te zamieszki na ulicach europejskich zaczynają wyglądać coraz poważniej. Niszczone są pomniki, po prostu Churchill został określony mianem rasisty i jego pomnik został zdewastowany. Czy Bruksela zdaje sobie sprawę z tego, że otworzyła puszkę Pandory, jeśli chodzi o pochylenie się z troską nad tłumami w Stanach protestującymi i za chwilę może mieć na ulicach Europy to samo, co w Stanach? Przecież to Europa kolonizowała i Stany, i cały świat. Jeżeli chodzi o Belgów, no to są takie <clears throat> wskazówki mówiące, że ich czarny PR jest zasługą Anglików, którzy chcieli przykryć trochę swoje zachowanie w koloniach, no ale de facto Francja, Belgia, Holandia, Anglia, Niemcy też przecież urządzili sobie mały holokaust w Afryce na początku zeszłego wieku. Wszystkie te kraje mają postkolonialną przeszłość i czy to się nie odbije Brukseli czkawką, że wyciągają Amerykanom ich rasizm, niewolnictwo, skoro de facto Stany też powstały jako kolonia europejska.
Oczywiście, że to się odbije czkawką, że będzie pewna reakcja. Zwracam też uwagę na jedną rzecz, że no tutaj ja powiem tak, no byłem w swoim czasie w Kigali, to stolica Ruandy, oglądałem tam Muzeum Ludobójstwa, wiadomo, Hutu i Tutsi, ale to Muzeum Ludobójstwa nie ograniczało się do tego, co działo się w Ruandzie, czy w jej sąsiedztwie, właśnie w tych walkach międzyplemiennych Tutsi i Hutu, ale również pokazywało ludobójstwo w przeszłości. Nawiązując do tego, co pan powiedział, dla mnie było takim pewnym, no, rzeczą szokującą, ale jako przykład jednego z pierwszych ludobójstw na świecie pokazano Niemców w Namibii właśnie na początku XX wieku, więc to nie było tak, że byli lepsi, gorsi kolonizatorzy, chociaż no, jest takie wśród historyków takie przekonanie, że kolonie francuskie były, także belgijskie, bardziej tak eksploatowane, natomiast Anglicy jeszcze coś usiłowali budować, że tak powiem, coś po sobie zostawili.
No właśnie, o tym mówię. Mhm. Mhm. Mhm.
Przykład Indii i też krajów Afryki. No ale to nie dyskutujmy w tej chwili, kto miał więcej krwi na rękach, ale oczywiście ma pan rację. Jest rzeczą ciekawą, że właśnie w tym momencie cztery największe państwa w Europie, czyli Niemcy, Francja, Włochy, Hiszpania, domagają się, aby wrócić do kwestii przymusowej imigracji, aby wszystkie kraje członkowskie Unii przyjęły to dobrodziejstwo w cudzysłowie na siebie, tam także na przykład Polska, chociaż przypomnę, że dwukrotnie już Rada Europejska powiedziała, że w tej kwestii, jeżeli jakieś kraje chcą przyjąć imigrantów, to niech przyjmują, a że jakieś kraje nie chcą przyjmować imigrantów, to mają prawo ich nie przyjmować i wśród tych krajów była na przykład Polska, Węgry czy Czechy.
No to jeszcze jeżeli przeszliśmy do tematu imigrantów, to to jest według mnie arcyciekawy temat, jeżeli chodzi o Unię Europejską, bo Unia po tym, jak w ciągu ostatnich miesięcy kompletnego blamażu doznała wizerunkowego, bo do niczego nie była nikomu potrzebna, kraje członkowskie same się ratowały przed koronawirusem. W chwili, kiedy wychodzimy powoli z tego etapu pandemii, epidemii, jak to chcę to nazywać, Unia pierwsze co robi, to wraca do tematu, który no, jest konfliktogenny mocno, tak? Bo jeżeli po upadku wizerunkowym Unii z ostatnich miesięcy, Unia teraz wraca do tematu, który doprowadził do naprawdę mocnych przesileń politycznych i do wyboru na przykład Prawa i Sprawiedliwości, ekstremiści włoscy, znaczy ekstremiści w uznaniu Europejczyków w Brukseli, włoscy idą do góry, w Szwecji partie w naszym mniemaniu, w naszej optyce to normalne partie, a dla nich są partie narodowo-socjalistyczne wręcz, także zwyżkują. AfD w Niemczech zwyżkuje. To jest przecież efekt polityki unijnej w stosunku do imigrantów z 2015 roku, tak, i 2014 roku. Tymczasem Unia, będąc w kryzysie, wywołuje kolejny kryzys. Po co to właściwie robi?
No a no właśnie, Często słyszymy jako taką rzecz optymistyczną rzekomo, że zmniejsza się napływ imigrantów. No owszem, on się zmniejsza, to już nie jest ten milion imigrantów, którzy trafiło do Niemiec parę lat temu, ale on się zmniejsza, to znaczy, że to nie znaczy, że go nie ma. Czy to znaczy, że już nie milion, tylko dziesiątki tysięcy i setki tysięcy napływają co roku do Europy. I coś z tym trzeba zrobić. No, jeżeli się prowadziło nie przez parę ostatnich lat, tylko parę ostatnich dziesięcioleci, dekad złą politykę migracyjną, no to teraz się usiłuje koszty tej złej polityki migracyjnej przerzucić na kraje, które prowadziły dobrą politykę migracyjną.
Mhm.
Czyli koszty polityki migracyjnej nie tyle Unii, krajów członkowskich, Niemiec, Francji, Włoch, Hiszpanii, Wielkiej Brytanii w Unii nie ma, Holandii, Belgii i tak dalej, i tak dalej, usiłuje się przerzucić na nasz region Europy, w tym na Polskę i stąd taka inicjatywa. To nieważne, że to ludzie się pukają w głowę, czy łapią za głowę, jakie to są priorytety unijne, że tu pandemia, wychodzenie z kryzysu, to proszę imigranci. Czy to źle działa na wizerunek Unii? Oczywiście tak, oczywiście tak. Czy to generuje większą ilość eurosceptyków czy eurorealistów? Jak najbardziej tak. Tyle, że to jest taka próba rozpaczliwego załatwienia jakiegoś problemu. No, że da się nadzieję swoim wyborcom, że ci Polacy czy Węgrzy ugną się i tych imigrantów poza Europy, głównie muzułmanów, którzy bezpiecznie testem przyjmą.
Aha, czyli że trochę problemów zniknie w Europie Wschodniej, tak? Że te tłumy koczujące i niepracujące w Europie Zachodniej zostaną rozrzedzone, bo Polacy ich przejmą. To o to chodzi?
Znaczy, no, to jest taka próba mrugnięcia okiem do wyborców, podatników w krajach Europy Zachodniej. Owszem, jest problem, ale my się tym problemem podzielimy, zmusimy innych, żeby też brali. Chociaż zwracam uwagę, że w tej chwili największe problemy z imigrantami mają kraje, mówiliśmy o tym przed chwilą, kolonialne, postkolonialne, kraje, które zawsze miały kolonie. Oczywiście są wyjątki, państwa skandynawskie, Szwecja, Dania kolonii nie miała, Finlandia, a mają też problemy z imigrantami, no to jest zwłaszcza Szwecja. Natomiast te wyjątki potwierdzają regułę. Ja nie za bardzo widzę powodu, dla którego Polska, czy inne kraje naszego regionu, które nigdy nie miały kolonii, nie mówię to dobrze czy źle, ale to fakt, nie mieliśmy kolonii i teraz mamy płacić cenę za to, że niektóre kraje przez wieki budowały swoją potęgę ekonomiczną na tym, że miały kolonie, a teraz jak przychodzi do płacenia odsetek z tego tytułu, to mówią: europejska solidarność, teraz trzeba się podzielić, wy też musicie tych imigrantów brać, mimo że przecież wiemy, że to rodzi nie tylko ekonomiczno-społeczne perturbacje, a także kulturowe, cywilizacyjne, religijne, o czym zresztą mówił pan minister spraw wewnętrznych administracji Polski, pan Mariusz Kamiński. Zresztą to każdy gołym okiem widzi. I tu nie jest tylko kwestia, panie redaktorze, to podkreślam, Nie wpuszczamy imigrantów, kupujemy sobie bezpieczeństwo na parę lat. Nie. Jeżeli popatrzymy na to, kto robi zamachy terrorystyczne w Europie Zachodniej, w różnych krajach, to bardzo często są to ludzie już tam urodzeni, w rodzinach muzułmańskich migrantów, ba, czasem nawet nie tyle ich rodzice, to ich dziadkowie przyjechali do tych krajów. Więc jeżeli my nie przyjmujemy teraz imigrantów spoza Europy, no głównie muzułmańskich, to powtórzę, to będzie oznaczało, że my sobie kupujemy bezpieczeństwo na lat kilkadziesiąt do przodu, a nie kilka.
Znaczy ja zwrócę tylko uwagę na jeden element, że w tej chwili podnoszone są głośne głosy, jak słyszymy na ulicach w miast europejskich, amerykańskich, przeciw niewolnictwu. A przecież niewolnictwo to było nic innego jak ściągnięcie taniej siły roboczej z Afryki. <clears throat> Czy Unia Europejska czasem nie robi tego samego w tej chwili, ściągając tanią siłę roboczą z Afryki? Czy to nie jest nowe niewolnictwo?
Zwracam uwagę, że głównym argumentem za sprowadzaniem imigrantów były kwestie ekonomiczne właśnie, czy to ekonomiczne, no, że brakuje rąk do pracy, że za tą płacę żaden Francuz, Belg, Holender, Niemiec, Norweg czy Szwed nie będzie pracował. I dlatego też taką politykę imigracyjną, zupełnie abstrahując od kontekstu, o którym mówiłem, kulturowo-cywilizacyjno-religijnego i kontekstu bezpieczeństwa, prowadzono.
Panie Ryszardzie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Państwu także za uwagę. Naszym gościem był Ryszard Czarnecki, wiceprzewodniczący Europarlamentu. Dziękuję za spotkanie i do zobaczenia wkrótce na łamach polityko.com.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu.